Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich istot, które, zwłaszcza w tym kosmosie, które pragną się zbawić, czyli wyzwolić, uwolnić od cierpienia i śmierci. Jest to możliwe. Wielcy mistycy, kiedy przychodzili na, na tą planetę i na inne również, głoszą tą ideę. Między innymi właśnie głosił to Jezus. <clears throat> I tego się trzymajmy, bo każdy chce być szczęśliwy, przecież wiemy o tym. A robimy często odwrotnie, żeby <laughs> komuś zrobić przykrość lub coś złego uczynić. Bo niby to też jest jakaś radość, ale to nie jest radość trwała, to jest głupia radość, zemsta albo coś tam, różne rzeczy się dzieją. Ale tego nie powinniśmy czynić właśnie, a raczej iść drogą zbawienia. <clears throat> Pycha na tym między innymi polega, że dzieło stworzenia, czyli my, bo Bóg nas stworzył, naszą duszę stworzył, sami staliśmy się, przemieniliśmy się w Stwórcę. I to jest nasz błąd. A Ojciec Pio cały czas mówił, że my jesteśmy tylko stworzeniami, a nie stwórcami. <clears throat> No może takimi malutkimi, tam ziemniaka oskrobiesz, zjesz go i nawet nie wiesz, co się potem z tym ziemniakiem dzieje, jak go przełkniesz, połkniesz. Procesy takie zachodzą, że nic nie wiemy. <clears throat> Więc żyjemy w wielkiej ciemności i dlatego Jezus czy inni święci przychodzili, żeby oświecić drogę, pokazać cel ostateczny i zrozumieć, dlaczego to się dzieje w taki dziwny sposób na tym świecie. I po to są te wiesiorynki właśnie, żeby to tłumaczyć. Nie jestem pisarzem, ani żadnym naukowcem. Do nauki to byłem <laughs> nie za bardzo, wolałem silniki składać czy coś tam mechanicznie bardziej. Nie lubiłem się nigdy uczyć i się nigdy nie uczyłem, tak szczerze mówiąc. To, co pokończyłem, to tylko tyle, co zapamiętałem na wykładach. A tak to do książek nie zaglądałem i nie bierzcie ze mnie przykładu. Pod tym względem akurat. Natomiast Ojciec Pio powiedział mi, że Bóg ci dał taką głowę, żeby zrozumieć wielkie rzeczy.
I staram się przekazywać to, co jest wielkie i ostateczne, bo to jest dla nas najważniejsze. Naukę zdobędziesz, owszem, albo nawet całe życie będziesz się zajmował nauką, ale zęby na niej zjesz, siwiejesz i dalej nic nie będziesz wiedział. A wiara powoduje, że twoja nauka, nawet gdy studiujesz, może być piękna i wspaniała. Tylko trzeba do tego Boga, a nie, nie cieszyć się tym, że jesteś twórcą i że, i że coś działasz. Nic nie zdziałasz. Umrzesz i tak, żebyś nie wiem co zrobił. Ludzie tworzyli różne cywilizacje, różne piramidy, różne budynki, kościoły i co? Żyją? Nie żyją, nie ma ich już. Inni przejęli pałeczkę i, i się dalej w tym <laughs> grajdołku babrają, że tak powiem brzydko. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę oczywiście. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio nasze różne sprawy, choroby, nałogi, bo prosicie, więc módlmy się wspólnie o Polskę również, o zmianę rządu na lepszy i o pokój na świecie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. <clears throat> Przeczytam wiersz Maćka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Ten, co jeździł na rozmowy. Pada deszcz, coś pada na podłogę. Ciało, słyszysz łomot. Nie widzisz, coś pada. Czy upadek ciała jest zarazem upadkiem duszy? Nie widzisz, słyszysz. Jesteś przy mnie, upadłem. Nie padam. Serce mocniej są nasze ciała. W nich wina, jak w kielichu. Bóg dał nam odpocząć, my pozwalamy sobie czekać. <clears throat> Właśnie, za bardzo jesteśmy leniuchami duchowymi, czekamy, nie wiadomo na co, na trzęsienie ziemi chyba. Ojciec Pio mówił, żeby starać się, przynajmniej kilka razy dziennie pomyśleć o Bogu, iść tą drogą, tęsknić, te akty strzeliste wewnętrzne wywoływać w sobie, tęsknić za życiem wiecznym i za niebem. Teraz takie to jest niemodne, żeby myśleć o niebie.
Ideologie różne zastępują nasze marzenia o wieczności. Dlatego trzeba odrzucać te ideologie. Staraj się pracować nad sobą, nad swoimi rzeczami, które cię mogą doprowadzić do pięknej idei zbawienia, o której mówił Jezus. Teraz parę myśli z drugiego tomu. <clears throat> Propaganda trwa od bardzo dawna, setki tysięcy lat. Uważam wszystkie tak zwane święte pisma oraz i idee za czystą propagandę i kult jednostek, ponieważ pisanie o czymś, co jest do końca niewyrażalne, jest programowaniem swoich własnych idei, propagowaniem swoich własnych idei. Ilu było na świecie mistrzów i myślicieli, a każdy ujmował prawdę inaczej. W ten sposób teoria jednostek, umocowana reklamą, z czasem stała się tradycją. Pisarze, filozofowie i teologowie mają w tym względzie najwięcej zasług. To im głównie zawdzięczamy przeobrażania się propagandy w świętą tradycję. Czy warto trzymać się tego, co dawno minęło? Moim zdaniem zdecydowanie nie. I ojciec Pio mi właśnie powiedział też, zresztą o tym rozmawiałem, że tradycja to przecież jest wymyślone, jak wszystko inne. Ale pewne rzeczy tam mogą być. Niemniej powiedział mi, że twoje pisma mm, będą wstrząsem dla Kościoła. Czytam dalej. Cywilizacja ziemska jest z gruntu buntownicza, ale właśnie dlatego nastawiona jest również na rozwój duchowy, a przy okazji techniczny, by było łatwiej żyć na tej planecie. Jest nadzieja, jest otwarcie. Niewielu osobom udaje się uniknąć presji cywilizacji materialnej i wejść w wiecznego ducha. Predyspozycje duchowe mają wszyscy ziemianie, lecz systemy zapominania, jakie pokazują kościoły i państwa, prowadzą do skarłowacenia naszego myślenia. Zmysły załamują światło postrzegania na to, co jest istotą życia. Gdyby zmysły były bardziej chłonne piękna, otwarte na niebo, świat Wyglądałby inaczej. Niestety skupia się w nich zło i egoizm. I nic dziwnego, że wybuchają konflikty, najpierw w duchu, a w konsekwencji na planie materialnym. Każda dusza rodząca się na tej planecie powinna starać się o rozwój swojej nadprzeciętnej wrażliwości. Wszyscy powinni do tego zachęcać na różne sposoby, przez sztukę, kulturę, widzenie piękna, wrażliwość na formę. Wszystko możemy wykorzystać dla nieba. Jak najbardziej. Tylko właśnie trzeba tą wajchę przestawić. A ta wajcha jest bardzo trudna do przestawienia. Stać się z ateisty wierzącym i wierzącym w oryginalne niebo i w oryginalnego Boga, to jest trudne. Ale wszyscy mamy te predyspozycje. Możemy to zrobić. Wielcy politycy i bogaci, wielcy panowie nie chcą tego robić, bo wydaje im się, że Bóg im wszystko zabierze <laughs> i skończą na krzyżu. To nie jest dobre myślenie. Infantylne bardzo. Nieduchowe. Czytam. Z jednej strony nie wolno ci być obojętnym na nic, ale z drugiej musisz być jakby niezależny od nastrojów świata. Dla prawidłowego rozwoju cywilizacji musi być prowadzone prawo transcendentalne, prawo miłości, prawo ludzkich pozytywnych wartości. Wówczas cywilizacja ci niczym nie zagrozi. Poza śmiercią oczywiście. Śmierć wpisuje się w życie materialne, tego nie unikniemy. By więcej nie umierać, trzeba zmienić system życia, odnaleźć siebie w idei wiecznego nieba. Ojciec mówił, że każdy, kto się urodzi na tej planecie, w tym kosmosie, musi umrzeć. Takie mamy niebo, zaprojektowane przez niby takich mądrych kiedyś. No nie, no, nie byli tacy mądrzy, bo byli tylko stworzeniami, a nie jesteśmy stwórcą. Przemieniliśmy się ze stworzenia w stwórcę i wydawało nam się, że wszystko będzie pięknie, wszystko jest zagwarantowane, a tu guzik z pętelką. <clears throat> Niestety nie. To jeszcze z pamiętnika.
nieudacznika. <laughs> Z pamiętnika nieudacznika. ósmy dwunasty tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok. To jest takie różne myśli zapisywałem wtedy, bo mi ojciec chciał, ojciec chciał, żebym to pisał. W wielu rzeczach naocznie to widzę, jak Matka Najświętsza we mnie zwycięża. Muzykowanie w zespole, w tym zespole Inigo, to wielka dla mnie męczarnia. Boję się grać publicznie, może dlatego, że nie jestem w tym dobry. Solówki są dla mnie za trudne. Męczę się, by je wygrać. Potrzebuję maksymalnego wysiłku, by zagrać je poprawnie, ale i tu moc Matki Najświętszej jest widoczna. Dodaje mi sił do wytrwania przed załamaniem i rezygnacją. Słyszę głos wewnętrzny. Jeśli się tu nie zwyciężysz, to gdzie indziej też nie zwyciężysz. I co mam czynić? A więc wszędzie muszę się zwyciężać, zapierać, bez względu na okoliczności i czas, nawet w mało mówiącym graniu, w drobnych szczegółach potrzeba walki o przetrwanie. Mario, zwyciężaj we mnie. Wszystkie słabości i niedoskonałości oddaję w Twoje ręce. Weź to, niech odtąd będzie Twoje. Nie chcę mieć nic dla siebie. Prawnie niech należy wszystko do Ciebie. Święta Dziewico, pozwól mi kochać Ciebie do nieprzytomności. Niczego więcej nie pragnę. Każdą rzecz ofiaruję Tobie i Twoim świętym. Kocham Was bardzo. Ogromnie tęsknię za kontaktem bezpośrednim z Twoim gronem świętych. Już chciałbym umrzeć i cieszyć się prawdziwym szczęściem, ale z drugiej strony wiem, że muszę wykonać zadanie, jakie mi powierzyłaś. Nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało. Z pewnością będzie to głoszenie Słowa Bożego w Kościele katolickim dla pogan, innowierców i grzeszników. O tym mnie nieustannie przeświadczasz. Szczegółów nie znam. Wierzę, że je objawisz mi w odpowiednim czasie. Gdyby to było możliwe, chciałbym to do Ciebie nawrócić cały świat, wszystkich bez wyjątku, nawet tych, którzy uznają inne zwyczaje, kulturę i religię. Pragnę, aby wszystkie inne wiary zrezygnowały ze swoich przekonań na rzecz Jezusa i Ciebie, Mario. Gdybym mógł, Wygłaszałbym to orędzie wszystkim bez wyjątku, ale niestety najpierw czeka mnie praca nad własnym wnętrzem. Muszę sam dać dobry przykład, a do tego daleko. Chyba jestem tylko marzycielem. Co tu mówić o wielkich rzeczach, skoro samemu się jest niedoskonałym? Tak, najpierw praca nad sobą, nad miłością do Boga i bliźniego, a czystość tej miłości płynie, wpłynie na słowo, które będę mówił innym, czy też pisał. Bądź niepokalana we mnie, spraw niepokalane serce moje, jak i w moich bliźnich. Bądź moją przewodniczką w każdym momencie mego życia. Ratuj grzeszników, ratuj Polskę, mój ukochany kraj. Ratuj rodziny, kapłanów, aby ta Polska była przykładem i światłością dla narodów zagubionych, zapominających o sensie życia, aby była Chrystusem dla wszystkich krajów. Przykład musi być, owszem, teraz go nie ma. Żaden kraj nie daje przykładu prawdziwej miłości, refleksji, modlitwy i pracy. Żaden. <clears throat> To się zakończyło. Jeszcze, jeszcze wiersz mój. Walduś przysłał wiersz, ale nie zdążyłem sobie tu przygotować. To jutro albo pojutrze go przeczytam. Niewidzialna słodycz, taki wiersz napisałem kiedyś. Piszę do ciebie, niewidzialna słodyczy, po to, by cię zobaczyć. Mówię po to, by cię teraz kosztować. Patrzę za tobą, by cię podziwiać. Myślę o tobie, by się zachwycać. Chcę, byś mówiła do mnie we wszystkich językach, uśmiechała się wszystkimi kolorami, abyś wejrzała na mnie wszystkimi oczami, byś mnie całowała wszystkimi ustami, których ci nie brak. Już jestem nieprzytomny na myśl o tym. Tak będzie w niebie. A tutaj to różnie bywa. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i pa pa.
W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzam świętych wielu, by przekazać światło dni. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali, w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność i prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostra Faustyna, królowa Jadwiga, Teresa Wielka, Jan Bosko, Michał Archanioł, z Franciszkiem z Asyżu. On patronem moim jest, z nim umówiłem się na wiele żyć wstecz. Jan Bosko i Teresa Wielka zawsze przy mnie są. Przy moim pisaniu, w mojej głowie światłem świecą w noc. Lekkość w moich słowach, w ważnych sprawach z ich mocy tkwi. Ojciec Pio zawsze mówił, że to dar z góry mi. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali, w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność, ich prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostrą rozmawiałem przez ponad trzydzieści lat. On mi dał duchową mądrość świętych głosów cały świat. W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzał świętych wielu, by przekazać światło dni. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc.